Siema. Dzisiaj w sumie mamy czwartek. To jest jeszcze, jeszcze jest czwartek ogólnie, ale e, powiedzmy sobie, że za chwilę będzie piątek. I wydaje mi się, w sensie chciałem zrobić taki film po to, aby podsumować ten dzień, bo jest on dla mnie bardzo ważny. W sensie z mojego punktu widzenia to jest bardzo ważny dzień dla rynku. Stąd wydawało mi się po prostu, że warto będzie gdzieś tam go omówić. Stąd to wideo będzie bardziej audio niż wideo, to tak powiem. No ale jeszcze póki mam was, to mogę was zaprosić na SkinsMonkey. Strona do wymieniania swoich skinów. W sumie fajne crafty teraz leciały. Yy, Czy to jakieś kurde blade z fajnymi holosami, czy crafty bardziej z jakimiś iBuyPowerami z Kolonii dwa tysiące czternaście. Spoko rzeczy. Jeżeli chcecie sobie poszukać, sprawdzić i tak dalej, to można sobie wejść przez link w opisie. Jest jeszcze event walentynkowy, więc gdzieś tam bonusy też można sobie otrzymać. No i co? Zachęcam was po prostu do wejścia. Pytanie, czy ja tutaj mam premium bota. A weźmiemy sobie taką małpę i co mi poleci? E, o kurde, czterdzieści pięć procent depozytu. Takie rzeczy sobie można odebrać. No to dosyć taki no, pozytywny bonus, tak to powiem. No dobrze, a więc tak jak to w filmie dla wspierających powiedziałem, czwartek, środa to jest dzień, który nam pokaże mm, finansowanie rynku, czyli to, jak dobrze rynek się finansuje i to nam, środa nam odpowie na pytanie, co będzie z Kilowatt Case'em i jak on będzie się prezentował. Czwartek potwierdzi to, potwierdzi początkowe wnioski o kilowacie i pokaże, jak wygląda cały rynek. Czy cały rynek, jakby to powiedzieć, czy to jest tak, że mamy hype na evencie i po evencie mamy zjazd z rynku, czy mamy tak, że mamy hype po evencie, który rozpoczyna jakiś trend na rynku. W mojej opinii, mm, tak jak ja uważałem, no to mimo wszystko jednak będziemy mieli hype na evencie, który potem zleci. Dla mnie przed eventem, gdybym miał powiedzieć, nie ma finansowania na takie ceny. Nie, nie ma finansowania, nie ma w tym momencie pieniędzy na takie ceny. To była moja opinia i niestety, nie, nie, niestety utwierdzam się w tej opinii w czwartek, ponieważ tak, wchodzę dzisiaj na rynek i widzę tak. Widzę zdecydowanie mocny ruch na glitterach z Paryża, który odzwierciedla się w poprzednich tygodniach. Zajebiście, jeżeli ktoś w glittery par- paryskie wrzucił na tym, na rozpoczęciu się eventu, pewnie nie narzeka, nie? W ten sposób. Tam na przykład były takie zmiany, także to ogólnie jest git. Widzę ogólnie rzecz biorąc wycofanie na Antwerpie. Widzę taką stabilizację Na naklejkach ze Sztokholmu i ucieczkę z kapsuł ze Sztokholmu, także raczej też mało pozytywnie. Widzę, jeżeli chodzi o Rio, lekki odjazd z niego i dosyć duży naprawdę odjazd na skinach. To tak powiem, bo skiny w, nie, w niektórych przypadkach spadły o około trzy do czterech procent na wartości, a przypominam, że wcześniej leciały dwadzieścia do trzydziestu procent do góry, więc w tym momencie cztery procent na wartości to jest po prostu dosyć dużo, jak sobie odejmujemy z nich, nie? Znaczy względnie jakby mało względem na przykład dwu-, dwóch tygodni wcześniej, ale dużo względem yy, tak jakby zmienności nominalnej. To jest duża zmienność nominalna po prostu. O to chodzi. Mm. Dodatkowo rynek bardzo mocno odpuszczający Ambush, czyli te nowe kapsuły, bardzo mocno zostawione, w ogóle bardzo mocno poupadały, to też ciekawe pokazane. I rynek, który w ogóle co do płyt, jeszcze to jest ciekawe, który w ogóle te płyty przecenił w pewnym momencie, on je potem wycenił z powrotem wysoko i teraz <laughs> w ogóle powiem, że z płytami to jest taka ciekawostka, że one wszystkie poodbijały do tych swoich cen, które były wczoraj, więc już ogólnie <laughs> raczej nie tracąc rezonu, po prostu je sprzedam i koniec końców. W sensie one są drożej niż je kupowałem, ale jakby mniej dostanę za nie niż za nie płaciłem. Koniec końców chyba na wszystkich tych płytach łącznie jestem dziesięć złotych na minus, więc już po prostu macham na to ręką. Okej, decyzja jakby... Decyzja na samym początku dobra, wzrost początkowy za, za niski, Yy, koniec końców przez duże ryzyko przechodząc jakby wychodzę na zero i tyle. Yy, Także takie ambiwalentne <laughs> odczucia mam co do tej inwestycji. Naprawdę zrobiłem interes. Yy, Ten człowiek stracił dziesięć złotych w dwa dni, zobacz jak. Yy, W każdym razie rzeczywiście w tym kontekście dosyć duże odpuszczenie i dosyć duży odpływ. Teraz tak, dobre zbalansowanie cen R M R-ów, kapsuły z R M R-ów, które nadrobiły tak jakby, one ogólnie się po, poustabilizowały, także tak się mówi, ustabilizowały się po prostu w cenie. To jest okej, dobra, tam wleciało coś takiego. I no pytanie jeszcze jest takie, czy gdzieś mieliśmy jakieś fajne momenty. Na pewno znam jedną naklejkę, która jest kurewsko opłacalna. To jest naklejka z Antwerpu do kupienia. Według mnie przez jeden tydzień yy, dostaliśmy w zasadzie okienko na Antwerpie, w które, jakby to powiedzieć, ja go nie mam na tym koncie, na żadnym koncie nie mam go kupionego niestety. No mój błąd, nie zająłem tej pozycji, powinienem ją był zająć, ale na żadnym <laughs> koncie po prostu już nie mogę robić buy orderów, bo to tak zająłem się wykupowaniem tego rynku. Dla mnie rynek Steam jest bardzo niedoceniony, ogólnie krótkoterminowo, długoterminowo pewnie jest doceniony, ale buff jest ogólnie przeinwestowany, stąd Teraz pieniądze na buffie po prostu trzeba gdzieś tam akumulować i to jest taka moja strategia. Nie, nie zachęcam do jej powielania, ale właśnie z uwagi na brak możliwości <laughs> robienia buy orderów nie skorzystałem z tego, a szkoda, bo chętnie bym się tą inwestycją z wami podzielił. W każdym razie to jest naklejka z Antwerpu. Nie wiem, czy dalej jest na niej sytuacja, jaka była. Wiem, że naprawdę jedna naklejka z Antwerpu była top of the top do kupowania, bo miała i bardzo wysoką płynność, i bardzo wysokie R O I na sobie. Także tak. Ym, więc, jakie są wnioski ogólnie z tych obserwacji? Obserwacja według mnie jest taka, że rynek zaczyna odjeżdżać, rynek jakby powoli zaczyna się balansować i powoli zaczyna łapać ten fajny stosunek wycen. Też dostaliśmy oczywiście kwalifikacje, które mm, nic nie zmieniają w cenach. Według mnie rynek ma wliczone wszystko w ceny i tak naprawdę rynek jest... Rynek ogólnie według mnie tak wycenił te kwalifikacje, jak się dzieje. Raczej też nie ma tam żadnych udziwnień i tak dalej. Z ciekawostek wam tylko mogę powiedzieć, że na przykład podczas kwalifikacji łatwiej się mi sprzedawało Eternal Fire. Jeżeli kogoś tam interesują tego typu rzeczy, to łatwiej się sprzedawało Eternal Fire i łatwiej się sprzedawało G dwa. To są takie rzeczy, które ja na przykład u siebie zaobserwowałem, Eternal Fire sprzedając, a G dwa patrząc na ich trend. G dwa naprawdę fajnie podrożało, więc gdzieś tam też jestem tego beneficjentem, że tak się wydarzyło. Hmm, czy więcej coś jest do opowiedzenia? Skrzynki jak skrzynki, w zasadzie tu nic jakoś takiego wielkiego się nie wydarzyło ze skrzynkami. Klucze jak klucze, stały jak stoją, naklejki jak się nie kupowały, tak się nie kupują. W sumie... A i sobie <laughs> jeszcze w ogóle zrobiłem na ambush kapsuły zlecenie, bo po prostu wyłapałem kolejkę, nie? Czyli jeżeli nagle, jakby to powiedzieć, z, ja, ja po prostu czekam na to, aż one się zaczną odblokowywać ludziom z tego. Czekam, aż się ludziom zaczną one odblokowywać w dużej ilości do sprzedania i będą chcieli je szybko upłynnić, to będą je po prostu w ten sposób upłynniać i to jest cena dosyć niska jak na to, ile kosztują, więc sobie takiego stable'a zrobiłem bonusowego w ekwipunku i najwyżej one się kupią w momencie, jak na przykład jakieś konto zostanie z nimi oskamowane, czy coś takiego. Dużo tych buy orderów naprawdę porobiłem pod takie rzeczy, no bo jednak te kolejki są O P. Kiedy tylko jakiś item wchodzi na rynek, to trzeba go po prostu kolejkować. To jest must have, żeby to robić. Nawet można sobie sprawdzić, jaka jest cena tak jakby potencjalna takiego przedmiotu. To jest też ciekawe, da się to wyliczyć, tylko trzeba być, yy, trzeba wiedzieć, jak to robić, żeby się nie dać w maliny wpuścić. Yy, I yy, co więcej, na Paryżu odjazd, to też jest takie ciekawe, yy, jeżeli chodzi o kapsuły, jeżeli chodzi o holo, właśnie względem tego wyniku sprzed tygodnia i tego, co w sumie co się toczył przez cały tydzień. Także tutaj też to ogólnie widać, jak to wygląda.
I co więcej w sumie można powiedzieć, na buffie na przykład takiego odjazdu aż mocnego nie było. No był, był lekki, ale nie aż taki. Yy, także to jest ogólnie też według mnie taka dosyć ciekawa obserwacja. I yy, po prostu według mnie będziemy spadać. Tym bardziej, że yy, jak się popatrzy na krypto, ja nie wiem, czy yy, jest taka korelacja. Ona była rok temu, więc ja, ja tylko ją przytoczę. Znaczy, to, to, to tylko korelacja, to nie musi być przyczynowość, ale zauważyłem, że dobre jakby prosperity dla krypto nie zawsze oznacza dobre prosperity dla rynku Steam. A zbliża się halving na krypto, więc pewnie do halvingu, znaczy ja się nie znam ogólnie, ale wydaje mi się, że do halvingu będzie dosyć duże zainteresowanie. Jak będzie halving, to wtedy już ten, to krypto po prostu zacznie spadać, bo w tym momencie i tak wszyscy wiedzą, kiedy to jest i będą chcieli wtedy sprzedać, więc jak sprzedadzą, no to wtedy już będzie leciało w dół. Ale nie, nie, nie wiem tego, czy tak będzie, nie chcę się wypowiadać, to tylko moja opinia człowieka, który jest za mało obeznany w tym temacie, żeby się na jego temat wypowiadać. W każdym razie po prostu z perspektywy kogoś, kto siedzi na Steamie, mówię, że dobre prosperity dla krypto nie, nie musi wcale oznaczać, że będzie to y, dobre prosperity dla rynku Steam. Y, bardziej bym powiedział, że y, gdybym miał szukać, <laughs> dlaczego krypto może być dobrym prosperity, to bym powiedział, że na przykład dla ropy, yy, bo ludzie pewnie w momencie, kiedy mają na jakichś giełdach i tak dalej te środki pochowane, to w ten sposób relokują zyski i może to tak być. Też się nie znam, nie chcę się na ten temat wypowiadać, nawet nie wiem, czy ropa urosła, czy nie urosła. Nie wiem, można sobie sprawdzić przecież, ale nie, nie, to nie jest mój temat, więc naprawdę jakby proszę o, o odpuszczenie mi tego za te słowa. To naprawdę jakby są takie słowa w stylu nie znam się, ale się wypowiem, także <laughs> jakby rzucam po prostu. Yy, a więc co więcej, chyba nic. Po prostu zostajemy w takim trochę szachu steamowym. I jeszcze, a jeszcze jedna ciekawa informacja, że mamy teraz taki przyrost pików graczy, że piku, piki są coraz wyższe, jeżeli chodzi o Steam Charts. Spoko sprawa, okej, jakby nie jest to, nie jest to nic złego, ale też nie powalają te liczby, więc też nic takiego, nad czym szłoby się jakoś mocno radować. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i hej.